Jeśli kampania zaczyna się dzień po wyborach, to teraz trwa już w najlepsze. Partyjni liderzy ruszyli w Polskę. Co proponują, kogo krytykują, jak do siebie przekonują o tym w 15 na żywo. Na początek Agata Wolna, witam i zapraszam. Na ile cenne są idee, na ile o poparciu będą decydować nasze portfele. Nie ma wątpliwości, że polityczną narrację dyktuje teraz gospodarka i rekordowa w kraju inflacja. Liderzy wzięli się więc za matematykę. Dwoje siedemnastolatków i 47-letni mężczyzna to ofiary ataku w centrum handlowym w Kopenhadze. Poza nimi napastnik ciężko ranił jeszcze 4 osoby. 22-letni Duńczyk jest już w rękach policji. Na razie nie wiadomo, dlaczego strzelał. Według służb ofiary były przypadkowe. Atak nie był aktem terrorystycznym. Pora na oddech, czas na przerwę. Poniedziałek ma być ostatnim dniem z temperaturami na poziomie 30 stopni. Według Tomasza Wasilewskiego najbliższe 2 tygodnie będą nieco chłodniejsze. Temperatury nieco w dół, za to ceny niezmiennie na fali wznoszącej. Wakacyjny rachunek w tym roku jest zdecydowanie wyższy. Pytanie, czy coś nas w tym zakresie jest jeszcze w stanie zaskoczyć? Bartosz Bartkowiak sprawdza to dla Państwa. Bartek? Cenne powtórzenie materiału od Adama Krajewskiego. Adamie, bardzo dziękuję. Teraz 4 lipca za oceanem, czyli amerykańskie święto niepodległości. Obok tradycyjnych świątecznych parad, pokazów fajerwerków czy spotkań przy grillu odnotujemy też część oficjalną. Prezydent Joe Biden w ramach obchodów przyjmie dziś w Białym Domu amerykańskich żołnierzy i weteranów. Sebastian Napieraj opowie nam więcej, co jeszcze Amerykanów dziś, Sebastianie, czeka. Adrian Meronk, proszę zanotować albo zapamiętać to nazwisko, bo o polskim golfiście zaczyna być głośno. 29-latek wygrał właśnie prestiżowy turniej Horizon Irish Open. Gdybyśmy mogli mówić tylko o takich szczęśliwych zakończeniach, albo gdyby w ogóle takich wypadków nie trzeba było odnotować. Rzeczywistości nie można jednak zaczarować. I teraz właśnie o wypadku z Będzina, gdzie trzylatek wpadł do rzeki. O szczęśliwym finale opowie Małgorzata Marczak. Powiedz proszę, jak doszło do tego wypadku i czym właśnie dla dziecka i jego opiekunów się kończy. Jeszcze jest ciepło, ale będzie drogo. Cena oleju opałowego rośnie o 100%. Katarzyna Pasikowska-Poczopko pyta, czy jest na to rada albo czy istnieje alternatywa. Kasiu? Katarzyna Pasikowska-Poczopko. Kasiu, bardzo dziękuję.
W Bydgoszczy bez zmian miejscy kierowcy strajkują, a samorządowcy przekonują, że ich płacowym roszczeniom nie mają jak sprostać. To już kolejny tydzień protestu i komunikacyjnego paraliżu. Jaka jest szansa, że rozkład jazdy wróci do normy? To sprawdza Mariusz Sidorkiewicz. Mariuszu, widać jakieś światło w tunelu? I tak w 15 na żywo dobiliśmy dziś do brzegu w imieniu całego zespołu. Pięknie dziękuję Państwu za obecność i uwagę. Już za moment fakty po południu i spotkanie z Anną Jędrzejowską. Dobrego dnia. Do zobaczenia.